Ten robił wszystko, by tego uniknąć. Nie mamy wyboru. Przecież w każdej chwili mogą przyjść zbiry Mokeny. Nie będą zadawać pytań. Jesteście gotowi do walki, bracia?
Ja jestem gotowy.
Więc zróbmy to!
Pierwsze opinie odnośnie Brinka nie nastroiły mnie zbytnio optymistycznie. Produkcja zebrała mało przychylne oceny, m.in. ze względu na pewne problemy techniczne, które zostały niedawno naprawione. Z tego, co zaobserwowałem na forach, to mniej więcej połowa graczy polubiła Brinka, a druga uznała go za niewartego uwagi. Oczywiście przez to nastawiłem się na co najwyżej mocnego średniaka, którego będę mieli przez kilka wieczorów ze zwyczajnego redaktorskiego obowiązku, a na końcu ponarzekam w recenzji i zapomnę o całej sprawie. Nic bardziej mylnego, ta gra naprawdę może się podobać, choć oczywiście pewnych wad pozbawiona nie jest. Intro zapoznaje nas ze światem Brinka i tak oto lądujemy w metropolii przyszłości o nazwie Ark, która miała być przysłowiowym rajem na ziemi. Taka utopia w stylu Rapture z Bioshocka. Jak to zwykle niestety bywa, nie wypaliło. Ark dziesięciokrotnie przeludniły się, a magazyny zaczęły świecić pustkami. Pewnego dnia po prostu musiało dojść do zamieszania i ludzie podzielili się na dwie strony konfliktu. Jedni chcą opuścić miasto, aby nawiązać kontakt ze światem, drudzy pragną za wszelką cenę utrzymać porządek i zamknąć Arkę na wpływy zewnętrzne. Tak właśnie przedstawia się nie zgorsza fabuła Brink, która jest świetnym pretekstem do tego, aby trochę postrzelać i narobić bałaganu. Po której stronie się opowiemy, zależy tylko i wyłącznie od nas. Kolejno lądujemy w kreatorze naszego wirtualnego alterego. Tworzenie postaci nie jest wybitnie rozbudowane, mamy do wyboru kilkanaście z góry narzuconych facjat i właściwie na starcie mamy niewielki wpływ na ubiór bohatera. Jednakże tutaj kryje się cała frajda, ponieważ kolejne stroje, fryzury, zarosty, nakrycia głowy i tym podobne dodatki odblokowujemy w trakcie zabawy. Brink posiada popularny ostatnio w sieciowych FPS-ach system nagradzania graczy w postaci punktów doświadczenia. Zyskanie kolejnego poziomu wiąże się zazwyczaj z powiększeniem naszej garderoby, ale to nie wszystko, bowiem odblokujemy również nowe umiejętności i dodatki do naszego uzbrojenia. Całość jest takim swoistym motorem napędowym, który zachęca do dalszego grania. Umiejętności są z osobna przydzielone dla każdej z czterech klas: żołnierza, medyka, inżyniera i szpiega. I tak medyk może wspomagać kompanów, polepszając ich żywotność, szybkość czy zdolność do regeneracji. Żołnierz może uzupełniać braki amunicji towarzyszy czy wyposażyć się w amunicję przeciwko opancerzonym celom. Szpieg zajmuje się wtapianiem w szeregi nieprzyjaciela i zakładaniem pułapek, a inżynier potrafi rozstawiać wieżyczki, a także usprawniać broń.
Umiejętności jest całkiem sporo i większość z reguły ma sensowne zastosowanie. Dla mnie najprzyjemniej grało się medykiem, a przynajmniej postacie tej klasy nabijają dość szybko dużą ilość doświadczenia. Trudny do grania jest z kolei szpieg, jest to raczej typ dla bardziej zaawansowanych graczy, którzy są dostatecznie cierpliwi. Klasy są w miarę dobrze zbalansowane, na pewno nikt nie będzie narzekał na nudę, ponieważ każdy tutaj ma coś do roboty. Wspomniałem o modyfikacji broni, tych mamy przy sobie dwie, podręczną, pistolet bądź karabinek i główną, karabiny, strzelby i inne większe śmiercionośne zabawki. Rodzajów uzbrojenia jest sporo, w dodatku każda z pukawek ma swoje własne statystyki, które wpływają m.in. na celność, odrzut czy nawet szybkość przeładowania. Najciekawszą opcją tutaj jest możliwość dodania nowych elementów i usprawnień do broni, czyli wszelkich celowników laserowych, większych magazynków czy tłumików, co wpływa na statystyki. Każdy powinien znaleźć coś tutaj dla siebie, akurat w tym aspekcie Brink wychodzi obronną ręką. Okej, teraz uprzedzę was, że jeśli chcecie kupić tę grę tylko dla trybu single player, to stanowczo odradzam. Prawdziwa zabawa zaczyna się dopiero w multi. Kampania stanowi pewien margines i nawet nie ma co specjalnie sobie zawracać nią głowy, a opiera się na tym samym schemacie co w trybie dla wielu graczy. Może posłużyć jako samouczek przed tym, co czeka nas w sieci, nic ponadto. Boty są na tyle nierozgarnięte, że nie stanowią jakiegokolwiek wyzwania. Przyznam, że po przejściu pierwszego etapu trybu fabularnego rzuciłem się prosto na głęboką wodę, czyli na multi i naprawdę nie żałowałem. Przez pierwszą godzinę było trudno, to fakt, ale im dalej w las, tym ustrzeliwanie przeciwników stawało się coraz to łatwiejsze.
Przeładowuję!
Zabawa skupia się na działaniu zespołowym, nie ma tu miejsca dla indywidualistów, a jeśli tacy się znajdą, to drużyna jest z góry skazana na porażkę. W dodatku sama gra zachęca nas do pomagania sobie nawzajem. Za uleczenie przyjaciela bądź uzupełnienie jego stanu amunicji możemy dostać znacznie więcej punktów doświadczenia niż za zabicie wroga. Zatem z samego biegania i strzelania nie nabijemy nawet przeciętnego wyniku. Liczy się w głównej mierze wykonywanie zadań i współpraca. Nasze cele zależą od strony konfliktu oraz od mapy. Każda z klas postaci poczuje się choćby w małym stopniu spełniona i potrzebna. Mamy zadania takie jak wysadzanie drzwi, eskorta sojusznika, dostarczenie określonego przedmiotu, naprawa dźwigu, hakowanie drzwi itd. Wykonanie poszczególnego celu zazwyczaj wiąże się z pojawieniem kolejnego polecenia, a to zmusza nas do przeniesienia do innej części mapy. Podczas gdy jedna drużyna musi zająć się realizowaniem swoich obowiązków, druga musi ją powstrzymać. Naprawdę, z obu stron wygląda to równie ciekawie i sprawia podobnie dużo frajdy. Inną interesującą formą rozrywki są zadania, których wykonanie przynosi nam punkty doświadczenia, jak i odblokowuje kolejne dodatki. Istnieją w sumie 4 rodzaje wyzwań, przykładowo parkour, który polega na jak najszybszym dotarciu do określonych punktów kontrolnych. Jest również eskorta polegająca na ochronie pojazdu przed kolejnymi falami wroga. Wyzwania możemy wykonywać w pojedynkę, jak i w trybie kooperacji z maksymalnie 3 innymi graczami. Nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać, więc sumarycznie ten rodzaj zabawy może dawać sporo frajdy, szczególnie gdy gramy ze znajomymi.
Kończy mi się amunicja! Amunicja pełna!
Mapy, pomimo tego, że składają się z reguły z ciasnych korytarzy i alejek, zapewniają sporą dozę swobody ruchu. Ilość ścieżek, jakie możemy wybrać, jest wystarczająca, żeby nie czuć skrępowania i ograniczenia podczas poruszania się. W końcu głównym featurem Brinka jest freerunning, który odegra mniejszą lub większą rolę, w zależności od indywidualnego stylu rozgrywki. Zatem twórcom całkiem zgrabnie udało się wybrnąć z sytuacji i przygotować otoczenie, które współgra i nie gryzie się z systemem swobodnego biegania po planszy. Same mapy prezentują wysoki poziom, jeśli chodzi o aspekt czysto architektoniczny. Jest futurystycznie, niektóre poziomy prezentują się sterylnie, z kolei inne charakteryzuje brud i mają taki postapokaliptyczny nastrój, jak na przykład mapa miasta kontenerów. Najbardziej zaskoczyła mnie oprawa graficzna, a właściwie to silnik, który ją napędza. Mamy do czynienia z, uwaga, id Tech 4, czyli z tym samym engine'em, który napędzał Dooma 3. Największe wrażenie robią modele postaci, które aż kipią od mnogości detali. Nie mogłem wyjść z podziwu, jak wiele jeszcze można wycisnąć z tak starej technologii, szczególnie że oparty o ten sam silnik Wolfenstein z 2009 roku prezentuje się przy Brink po prostu marnie. Jedynie tekstury niekiedy wystają poza dzisiejsze standardy. Interesująca jest specyficzna otoczka świata, mam tu na myśli barwny i lekko komiksowy klimat, ale jednak zrobiony z takim wyczuciem i smakiem, że nie jest w żaden sposób naiwny czy słodki. Atmosfera plasuje się gdzieś pomiędzy powagą a karykaturą. Spójrzcie chociażby na te przerysowane postacie. Jednak przyjemne wrażenia wizualne mają też swoją cenę, bo gra przy najwyższych ustawieniach jest okropnie sprzętożerna i nawet jedna opcja potrafi poważnie spowolnić prędkość działania gry, co w sieciowych shooterach raczej nie sprzyja dobrym osiągnięciom. Wypada zatem wyłączyć niektóre fajerwerki i przeboleć sprawy, choć twórcom należy się solidny kopniak w 4 litery, bo w końcu nie mamy do czynienia z jakąś rewolucją graficzną.
Już od lat chcą nasze wynalazki.
Ha! Farmy glonów, turbiny, pompy odsalające.
Tak, poprosiliby ładnie, czy...
Oprawa audio również sprawuje się należycie, wystrzały broni zasługują na pochwałę, czuć, że w rękach trzymamy śmiercionośną broń, a nie plastikowe pistolety na kulki. Wszystkie efekty dźwiękowe są zatem na swoim miejscu, nie uświadczyłem jakiś spadek na tym polu. Szczególnie przypadła mi do gustu muzyka, która nie dość, że świetnie dopasowuje się do całokształtu, to jeszcze niektóre motywy potrafią zapaść na dłuższy czas w pamięci. Dodatkowo nie najgorzej wypadła polska wersja, która jest zlokalizowana z dubbingiem. Jak z reguły nie potrafię zdzierżyć tej specyficznej maniery i sztuczności polskich aktorów, to tutaj w jakiś sposób pasuje. Gdyby jednak komuś nie odpowiadał rodzime głosy, w dowolnej chwili może zmienić język w grze. Po tak miłych słowach na temat Brinka, w tym miejscu pozwolę sobie co nieco ponarzekać, aby nie było zbyt kolorowo. Jak powiedziałem w którymś momencie recenzji, zabawa w singlu jest pozbawiona sensu i nie ma po co kupować tej gry dla zabawy offline, która jest niewymagająca i jednocześnie nużąca. Kolejna sprawa – błędy. W moim przypadku niektóre opcje w menu i elementy interfejsu wyświetlały się nieprawidłowo. Przez to zamiast zwykłego podpisu miałem jakieś krzaczki i jak mniemam, linijki kodu gry. Zresztą możecie to sami zobaczyć. Gra ma również solidne wymagania sprzętowe, co zalicza się na minus. Przed wydaniem patcha Brink miał ponoć kłopoty z lagami. Na szczęście ten mankament został już poprawiony i nie powinniście przejmować się przestarzałymi opiniami na forach odnośnie problemów tego typu.
Grze zdarzyło się również zawiesić jakieś 3 razy, ciężko jednak powiedzieć, czy to wina komputera, czy może samej gry. Dlatego też nie będę komentował tego incydentu. Brakowało mi też jakiejś mapy z ogromnym terenem, na której można by stoczyć bardziej otwartą walkę. Może pojawi się taka możliwość w którymś z DLC? Zobaczymy. I na koniec parkour. Wydawał mi się na początku lekko chaotyczny i niedopracowany. Choć z biegiem czasu to uczucie trochę ulotniło się, gdy bardziej opanowałem sztukę poruszania się. Niekiedy jednak to poczucie swobodnego biegania nie jest do końca takie satysfakcjonujące. Jakby działo się trochę za wolno, ale w ogólnym rozrachunku daje frajdę. Właściwie to wszystko, co mógłbym zarzucić, nie zdarzyło się nic więcej, co spowodowałoby jakąkolwiek frustrację z mojej strony.
Bracia, koniec nastąpi za 5, 4, 3, 2.
Obawiam się tylko jednego, że gra nie przetrwa próby czasu i za kilka miesięcy serwery nie będą szczególnie zapełnione. Mam wrażenie, że ten tytuł nie trafi do fanów prostych shooterów a la Call of Duty, gdzie dostajemy karabin w łapę i jak to mawiają, niech się dzieje dalej co chce. Z drugiej strony Brinkowi powinni przyjrzeć się wielbiciele działania w zespole, czyli gracze, którzy odnajdują się w tytułach takich jak na przykład Enemy Territory czy Team Fortress 2, szczególnie gdy już się nimi znużyli. Summa summarum Brink mnie zaskoczył. Dostajemy przyjemną produkcję, która nie wnosi jakiegoś szczególnego powiewu świeżości, ale jednak jako całość sprawia pozytywne wrażenie i w dobry sposób realizuje swoje założenia. Nastraja mnie jeszcze bardziej optymistycznie fakt, że pierwsze DLC będzie w zupełności darmowe. Pozostaje mi nic innego jak polecić Brinka graczom, którzy odnajdują się w drużynowych, sieciowych shooterach. Pomimo swoich wad, tytuł według mnie zasługuje na taką, a nie inną ocenę, a długo nad nią myślałem. Jak zawsze zapraszam Was na www.grasz.org. Brinka zarecenzował dla Was Kerlik. Do usłyszenia następnym razem.
Tak, wreszcie zdobyliśmy komputer nawigacyjny. Uciekniemy stąd i sprowadzimy pomoc. Dobra robota, bracia!